Dziś w odcinku, jak będzie wyglądał handel po pandemii, jakie się pojawiły nowe możliwości rozwoju dla sklepów spożywczych. Zapraszam! Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shop Doctor. Pewnie każdy z Was zastanawia się, jak będzie wyglądał handel po pandemii. Korzystając z raportu firmy Capgemini wynika, że co szósty z nas, szósty, co szósta osoba będzie unikała zakupów w sklepach tradycyjnych. Klienci również w kanale tradycyjnym będą zwracali uwagę na czystość, na to, jak sklep ma wyeksponowane produkty, czy jest higienicznie i czy dbamy właśnie o tą strefę. Dla klientów będzie również ważna możliwość płatności bezgotówkowych. czterdzieści procent z klientów deklaruje, że zwiększy swoje wydatki aż o dwadzieścia procent, ale w kanale online, ale pod jednym warunkiem. Pod takim, że detalista zadba tak naprawdę o cyberbezpieczeństwo, czyli słowo bezpieczeństwo jest kluczem do komunikacji marketingowej. Zarówno bezpieczeństwo rozumiane jako tradycyjne w sklepie, gdzie dotykamy produkty, gdzie powinny być rękawiczki, ale również cyberbezpieczeństwo. To wszystko jest bardzo ważne. Oczywiście pytanie, jak sprostać tym nowym wyzwaniom, szczególnie jeżeli sklepy nigdy wcześniej nie korzystały i nie miały możliwości kanału online. Tutaj z taką pomocą przychodzi chociażby serwis zado kropka p l. Jest to serwis sklepów lokalnych, które sprzedają swoje produkty i dostarczają klientom tak naprawdę pod drzwi, dostarczają je do domu. I w tym serwisie konsumenci mogą znaleźć Wasz sklep, dlatego że jest tam pokazywana chociażby informacja taka jak adres sklepu fizyczny, telefon, e-mail, strona, fanpage. Można sprawdzić, w jaki sposób poszczególne sklepy dostarczają produkty do klientów. Wtedy konsumenci sami sobie decydują, czy chcą z takiego sklepu lub z innego skorzystać. Kolejną opcją jest serwis, taka platforma Drive to You. Jest ona przeznaczona dla sklepów, które nie mają infrastruktury logistycznej i nie mają możliwości samodzielnego dostarczania produktów do drzwi klienta. Wtedy realizują sprzedaż poprzez tą platformę, a serwis ten obsługuje już całościowo klienta, czyli dostarcza tak naprawdę produkty pod jego drzwi. Jest to ważne, abyśmy byli w różnorodnych kanałach. Kolejnym elementem, który ugruntuje i wspomoże sprzedaż online, jest rosnąca sieć lodówkomatów od firmy InPost, która spowoduje, że my chętnie będziemy korzystali z tego typu formy dokonywania zakupów spożywczych.
Bardzo ważnym elementem jest to, że dzisiaj sieci, duże sieci, wy to też jako małe sklepy możecie zastosować, przygotowują tak zwane pakiety produktów, czyli robi się to na podstawie analizy paragonów. Najbardziej popularne produkty pakujemy w pakiety, nazywamy na przykład pakiet jeden, dwa, trzy, wrzucamy zdjęcie na Facebooka z informacją, jaka jest cena takiego pakietu, czyli z takim jakby powiedzmy sobie od razu listą i paragonom, i klienci dokonują zakupu takiego pakietu, przyjeżdżają i odbierają, bo część z klientów nie chce dzisiaj jeszcze wchodzić do sklepów lub chce traktować taką formę jako uzupełnienie dodatkowych zakupów. Moi drodzy, uważam, że dzisiejsze czasy są olbrzymią możliwością dla wielu z Was, dla tych osób, które są właśnie bardzo kreatywne, po to, abyście rozwinęli swoje biznesy. Uważam, że jest to czas naprawdę kreacji i nowych pomysłów. Z drugiej strony pamiętajmy, że dzisiaj klient oczekuje od nas, bym powiedział, wielokanałowego podejścia. Tak naprawdę nie ma dzisiaj jednej drogi dotarcia do klienta. Klient oczekuje, że my będziemy jako sklep tradycyjny, otwarci, gdzie będzie mógł wejść, dotknąć, sprawdzić te produkty. Oczekuje od nas, że będziemy się komunikowali i mieli sprzedaż w kanale online. Oczekuje od nas pakietów sprzedaży, czyli wchodzi i kupuje i wychodzi. Lub oczekuje usługi związanej tak naprawdę z tym, że dokona zakupów, przyjedzie i tylko je odbierze, czyli różnorodności. Oczekuje również, abyśmy byli na każdym etapie komunikacji z nim dostępni nie tylko pod telefonem, adresem stacjonarnym, mailem, na stronie internetowej, ale również dostępni na Facebooku czy też Instagramie, tak aby on się czuł bezpiecznie, widząc nas w różnorodnych kanałach komunikacji. Jest to bardzo ważne. Ja wiem, że wasze sklepy mają potencjał i dzisiaj w tym szczególnym czasie właśnie dacie sobie radę. Moi drodzy, jeżeli chcecie, żebym jako Shop Doctor razem z kanałem SpożywczaTV przygotowywał różnorodne porady w formie właśnie wideoporadnika, to proszę piszcie w komentarzach pod tym filmikiem, jakie macie potrzeby, wasze sugestie, a my będziemy je realizowali. Moi drodzy, razem damy radę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu. Cześć!